Samochód Ford Ranger gotowy na łowieckie wyprawy przygotowała firma Rad Motors z Radomia. Sponsorem programu Darz Bór jest sklep taniepolowanie kropka p l, dystrybutor sprzętu marki PARD. Na program Darz Bór zaprasza dystrybutor sprzętu dla myśliwych i strzelców, firma Kaliber.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór. Dzisiaj kolejny raz jestem samotnie na polowaniu. Postanowiłem odsapnąć chwilę od tego całego zamieszania, tego wszystkiego pracy, biegania, e, food trucka, no i przygotowań do Extreme Weekendu. Wszystko idzie pełną parą, wszystko przygotowujemy. Dzisiaj mieliśmy ostatnie takie spotkanie online, bo no, czasami tak trzeba z firmą, która odpowiada właśnie za przygotowanie systemu zliczania punktów, bo to też będzie coś ciekawego, coś nowego, czego do tej pory nie było na Extremie i będziecie mogli właśnie, oczywiście te osoby, które przyjadą, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Przygotowujemy dla Was kilka nowości, kilka niespodzianek, fajne strzelanie, fajne konkurencje, za które odpowiada Marcin, za które odpowiada Jankes, no i oczywiście swoje trzy grosze dorzuciłem także ja. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. No cóż, ja przyjechałem pochodzić sobie, wyczyścić na chwileczkę głowę, a więc zapraszam Was na kolejny odcinek programu łowieckiego Darz Bór. Na mały spacer razem ze mną. Zapraszam.
Na program zaprasza producent urządzeń termowizyjnych firma Infiray. Na program zaprasza sponsor kolba kropka p l, dystrybutor sprzętu myśliwskiego marki Primos Hunting. Na program zaprasza Państwa kolba kropka p l, dystrybutor latarek marki Fenix.
Pola, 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 wszędzie pola. Yy, niestety zboża są bardzo wysokie, dziki gdzieś tam na tych polach się przemieszczają, jakaś zwierzyna. Mamy już godzinę po dwudziestej pierwszej, a więc najwyższa pora, żeby przejść się i poszukać, zobaczyć, czy gdzieś tam może coś uda nam się spotkać. Zabiorę dzisiaj na spacer ze sobą także aferę, więc będzie pewnie troszkę takiego mniej spokojnego łażenia, ale właśnie o to chodzi, żeby czasami się przejść i zobaczyć, jak ten świat gdzieś tam wygląda. Dobra, jadę w inne miejsce, bo tutaj wiatr od tej strony mi nie pasuje, e, więc będę musiał się przemieścić z drugiej strony tego wielkiego pola. Tam jest i rzepak, i żyto, i jakieś tam pewnie jakieś inne uprawy. Niestety nie ma tutaj buraków albo miejsc takich, gdzie byłyby jakieś inne okopowe ziemniaki czy coś. Byłoby łatwiej znaleźć te dziki, no ale tak bywa. Dobra, jedziemy. Słoneczko powoli chyli się ku zachodowi, a więc ten spacer mój nie będzie zbyt długi, ale mam nadzieję coś spotkać. Wiem, że zwierzyna tutaj wychodzi w miarę szybko, więc będziemy mogli, albo ja, albo afera razem ze mną, poprzyglądać się jakiejś tutaj właśnie może sarnom, może spotkamy jakiegoś dzika, no a może też i jakiegoś e, drapieżnika. Polować będę znowu gdzieś blisko miejscowości, e, więc to wszystko e, jak zwykle trzeba będzie robić bardzo ostrożnie. No i jedziemy sobie teraz taką betonówką starą. Tutaj znowu w tym miejscu, gdzie kiedyś, gdzie w poprzednim roku była kukurydza, jest znowu kukurydza. Ona już sobie podrosła. No i te dziki, powiem wam, że czasami nawet na tą kukurydzę przychodzą. Tą taką niepodrośniętą jeszcze, niewyrośniętą, bo gdzieś tam są stare kolby. No i na te stare kolby sobie przychodzą.
A my tutaj mamy tylko żyto. A w tym życie może być wszystko, jak znam życie. Tutaj bardzo często na tym terenie spotykamy i jelenie, i sarny, i dziki. Szczególnie na tym obwodzie, gdzie teraz jestem, polujemy na jelenie. Jest ich tutaj całkiem sporo. No i po prostu no, dzięki temu budżet jakby tego obwodu spina się fajnie. Nie ma tutaj nie wiadomo jakich szkód zrobionych przez dziki, ale są szkody przez jelenie. No i teraz niedawno, pamiętacie, w jednym z poprzednich odcinków mówiłem Wam o tym, że fajny pomysł był pana ministra, żeby umożliwić polowanie na jelenie właśnie na wiosnę. Ale póki co nic się z tym nie wydarzyło. Cisza. Więc znowu rzucone coś na wiatr i koniec, i cisza. No a już myśleliśmy, że w tym roku będzie, będziemy mogli chociaż spróbować zapolować na te jelenie, na te łańki i byczki w pierwszej głowie, a więc w drugim roku życia. No dobra, gdzieś tutaj trzeba będzie za chwilę zostawić samochód, wypakować sprzęt i zaraz pójdziemy połazić. Niestety trawy bardzo wysokie, a w takich trawach cokolwiek zobaczyć, no graniczy z cudem. Niestety niepokoszone tutaj, tu nic, więc no, ewentualnie usiąść na jakąś ambonę i patrzeć z góry, czy coś zobaczymy. Sobie podjadę jeszcze kawałeczek pod las i pójdziemy na spacer. Przygotowuję się do wyjścia. E, lornetka, oczywiście kamera termowizyjna, która e, zawsze mi się e, przydaje na moich wyprawach. Bardzo lubię z niej korzystać także w dzień, a zwłaszcza kiedy poluję gdzieś blisko miejscowości, to na pewno pomaga. Tak samo w tych trawach ona naprawdę się sprawdza, bo w wielu przypadkach po prostu jestem w stanie zauważyć, wyszukać zwierzynę, która no, normalnie jest niewidoczna. Pastorał przygotowany. Teraz jeszcze zostaje załadować broń, przygotować.
Pięć sztuk. Federal, jak do tej pory naprawdę nie zawiódł mnie praktycznie ani razu. Jeżeli coś było nie tak, to najczęściej z mojej winy. Natomiast w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków zwierzyna, do której strzelałem właśnie z tej amunicji, zostawała w ogniu albo robiła parę kroków i od razu wszędzie była farba. Także Amerykanie robią naprawdę dobrą amunicję, no i warto z niej korzystać. Jak widzicie, na broni mam jeszcze starą lunetę, starą, no może nie taką starą, bo to jest Ranger szóstka. Natomiast byliśmy niedawno właśnie w Niemczech na prezentacji Rangera ósemki, a więc lunet z ośmiokrotnym powiększeniem. Już niedługo, w jednym z kolejnych odcinków właśnie pokażemy Wam, jak to wszystko wyglądało, jak to było tam w Niemczech, a także pokażę Wam tą lunetę tak naprawdę namacalnie z bliska. Była też tam prezentacja lornetki z dalmierzem. To wszystko wydarzyło się na początku sierpnia, na początku czerwca, a więc warto, to było fajny wyjazd, warto było tam pojechać, poznać tych wszystkich ludzi. No i mam nadzieję, że już niedługo będę mógł polować właśnie z tym nowym sprzętem i powiedzieć Wam więcej, jak to wszystko wyglądało. Afera sobie gdzieś tam baraszkuje. Ja zabiorę kamerę, już Wam pokazuję, jak ten teren tutaj wygląda. Aferka. Tutaj mamy niestety takie duże trawska. No ale mam nadzieję, że uda się przespacerować trochę i coś e, zobaczyć, coś nagrać, poprzyglądać się trochę e, zwierzynie. Taki wieczór jest przyjemny, naprawdę. Gdyby jeszcze nie te komary, które tną, aczkolwiek są sposoby, żeby się ich pozbyć. Na Extreme Weekendzie będziemy mieli Thermacella. Ja ze sobą dzisiaj też mam, więc e, będzie dobrze. Będzie, będzie spokojnie. Dobra, idziemy na polowanie. No i wyszedłem sobie nad łąkę, no ale niestety na razie na tej łące, tam nawet w odległości nie widać żadnej zwierzyny, która gdzieś tam sobie może baraszkować.
Będę chciał się przemieścić aż tam gdzieś do tej zwyżki, żeby tam popatrzeć. Tam z lasu jest taki ciąg zwierzyny i bardzo często właśnie z tamtej strony ona sobie gdzieś wychodzi. Przyjemny wieczór, bardzo ciepły. Taka podmokła łąka z tyłu za polami. Tu ambona całkiem szczęśliwa. Wielokrotnie na niej siedziałem i wsłuchiwałem się w odgłosy ryczących jeleni. Dzików może tu mniej widziałem, chociaż na tym terenie także udało się parę upolować. Z moim tatą kiedyś właśnie tutaj w tym miejscu mieliśmy przygodę, bo tata właśnie z tej ambony strzelił dzika ponad sto kilo. No ale pech chciał, że e, pomiędzy nami a tym dzikiem było sporo wody, podmoknięta łąka i zanim wyciągnęliśmy tego dzika, minęło ładnych parę godzin. Także czasami trzeba myśleć, zanim się strzeli, trzeba pomyśleć. Tak jak mówiłem, będę chciał dojść do tej zwyżki. I doszedłem do zwyżki, która mnie interesowała. Ale niestety tu też są bardzo wysokie trawy. Przedzierałem się przez spory gąszcz. Tam słychać tylko, jak rogacz się odzywa. Coś go spłoszyło. Na pewno to nie byłem ja. I drze się strasznie tam gdzieś w tych krzakach. Nie widziałem jeszcze żadnej zwierzyny. Niestety. Tak bywa. Dobra, pójdziemy nad pole. Zobaczymy, może tam gdzieś coś będzie się działo. Komary są strasznie natarczywe. O kurczę. Słuchajcie, zobaczcie, co tu się wydarzyło. E, nie widziałem tego dobrze, ale tu jest taka płyta jumbo, która się uniosła, a właściwie zapadła po tym, jak tutaj zrobiły krzywdę tej płycie właśnie bobry. Więc wjechanie tu samochodem, gdybym coś strzelił, nie wchodzi w ogóle w grę. Zwyżka też przechylona, więc niebezpieczna, więc raczej się na nią nie wdrapiemy. Hmm. Idziemy dalej, zobaczymy. Ech, idąc na polowanie zawsze e, staram się wyluzować, tak jak to się mówi, nie myśleć o niczym innym, o tym, co się gdzieś tam dzieje. Wyłączam się i mam te e, kilka godzin tylko dla siebie. Dzisiaj właśnie tak samo chciałem zrobić, wyskoczyć bez operatora nawet, żeby po prostu zabrać kamerę, pochodzić, pogadać.
i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Może spotkać jelenie, może właśnie sarny i przeżyć jakąś ciekawą przygodę. Ostatnio niestety też jest tak, że dochodzi do nas dużo jakichś tam informacji, gdzie rzucają różnego rodzaju historie odnośnie podwyżek. No i gruchnęła też niedawno wiadomość, gdzieś tam ktoś napisał, że być może składki P Z L będą o sto procent droższe. No wcale bym się nie zdziwił. Dzisiaj jakby łowiectwo w Polsce jest bardzo tanie. Tylko pytanie, czy jeżeli Polski Zarząd Główny Polskiego Związku Łowieckiego wystąpi do Naczelnej Rady Łowieckiej o podwyższenie składek, to czy te składki zostaną dobrze zagospodarowane i pójdą na coś sensownego? Czy po prostu ma być to podwyżka taka sama w sobie? Sami sobie odpowiedzcie, zastanówcie się, jak wy to widzicie. Bo ja średnio. No i wybrałem sobie drogę strasznie zalaną. Idę pośród takich traw. Szukam miejsc podmokłych, bo jak jest gorąco, to ta zwierzyna zawsze trzyma się właśnie takich podmokniętych miejsc. Wysokie trawy, trzciny. Stąd może gdzieś wychodzić, a na tej ścieżce można spotkać dzika. A jak go się spotka, no to tu jest jedyna szansa, żeby go pooglądać i ewentualnie do niego strzelić. No cóż, idziemy dalej. Widzicie? Pełno wody. Niby susza, a jednak bobry porobiły tamy na rowach i ta woda się porozlewała. Miało być prosto i lekko. To jest naprawdę głęboka woda. Teraz już tu się trochę wypłyca, ale chodzenie po takich zalanych starych drogach, jak widzieliście wcześniej podmytych, nie jest najbezpieczniejsze. Zwłaszcza wtedy, kiedy wiadomo, że te płyty mogą być mocno podmyte. A ja najlżejszy nie jestem i mogę się tutaj gdzieś skąpać, albo nie. Nadal żadnej zwierzyny nie widziałem, ale za to jest bardzo przyjemnie pochodzić, pomyśleć sobie, odpocząć. Dobrze, że nie wziąłem jednak ze sobą afery na ten spacer teraz, bo w tej wodzie to ona musiałaby tu prawie płynąć. O, kaczki się podniosły. No, bo tu wszystko pozalewane. To teraz tu zamiast na dziki, to trzeba będzie na kaczki przyjeżdżać. Wspaniały zachód słońca. Naprawdę rewelacja.
No i jestem nad polem, ale stoję tu już jakąś chwilę i na tym polu na razie nic nie udało się zobaczyć. Słońce zachodzi, coraz ciemniej. Niedługo będę musiał przełączyć się na podczerwień, bo inaczej nic już w kamerze nie będzie widać. Liczyłem na to, że właśnie gdzieś w tym miejscu spotkam jakąś zwierzynę, że tu będę w stanie coś zobaczyć, ale na razie nie mam tego szczęścia. No, tak bywa. Przedarłem się przez gąszcz, za chwilę będę przedzierał się przez zboże. Wejdę sobie w jakąś ścieżkę technologiczną. Postaram się wejść gdzieś tam bliżej. Z tyłu odzywa się cały czas rogacz, aczkolwiek nie wiem, co mu tam tak strasznie przeszkadza. Hm. No i właśnie przed chwilą udało mi się wypatrzeć pierwszą zwierzynę. Sarna sobie gdzieś tam e, przemyka brzegiem pola. Daleko. Robi się coraz ciemniej. Widzicie, komary atakują naprawdę ostro. Eee, a tej zwierzyny, która mnie najbardziej by interesowała, więc dzików albo drapieżników, nie widać. Eee, mam ze sobą też fajny wabik. Tak, dostałem go od kolegi Rafała z Anglii. Postaram się go dzisiaj wypróbować.
Ciekawie brzmi. Zobaczymy, czy będzie skuteczny. Może nie na dzisiejszym polowaniu, ale na jednym z kolejnych, na którym będę. Kiedy tu chodziłem, miałem jeszcze taką sytuację, że łania przeszła sobie tutaj gdzieś przez drogę. Właśnie gdzieś, gdzieś tam o, spod tego drzewa w tą stronę. Gdzieś tam musiała leżeć i kiedy ja przechodziłem, to podniosła się, ale nawet nie zdążyłem włączyć kamery ani odpalić nawet kamery termowizyjnej, żeby chociaż termowizorem nagrać. Ale tak to już bywa. Jeszcze jest na tyle jasno, że nie zakładam nakładki noktowizyjnej, ale pewnie jeszcze troszkę i to zrobię. Pamiętajcie, że na Extreme Weekendzie będziecie mogli potestować właśnie różnego rodzaju sprzęt termo i noktowizyjny przywieziony właśnie przez firmę Tanie Polowanie. I chłopaki tam będą i ze sprzętem Parda, a także innym. Powiedzieli, że przygotują jakąś niespodziankę. Będzie możliwość zamontowania tego na swojej broni, ale będzie także broń przygotowana z różnymi celownikami po to, żebyście mogli wypróbować to strzelanie. Czekamy już na ten Extreme Weekend bardzo mocno. No i tu jeszcze druga wiadomość dla wszystkich, którzy no jednak nie zdecydowali się przyjechać do nas na Extreme Weekend, ale mają wolny weekend i też chcieliby go ciekawie spędzić. Grzejcie w takim bądź razie do Czeladzi, bo tam osiemnaste urodziny sklepu kolba kropka p l i tam również warto się pojawić. Tam jest cała masa atrakcji, super i w ogóle. Kolba kropka p l to sklep, to ludzie tak naprawdę, którzy wspierają mnie od wielu lat i ja zawsze będę tak samo ich wspierał, jak tylko będę mógł. I mówię Wam, jedźcie tam, zobaczcie, co tam się będzie działo. Cała masa różnych ciekawych rzeczy. Bardzo fajne oferty. Kiedy byliśmy tam na otwarciu tego sklepu, było super, super jedzonko, super atmosfera, super prelekcje, wykłady, a także niesamowite atrakcje i bardzo dobre ceny na sprzęt, więc tym bardziej jak macie ochotę, to przed sezonem właśnie na jelenie, przed sezonem takim już grubym i na ptactwo, i no rozkręcającym się w ogóle sezonem łowieckim, warto wpaść na tą osiemnastkę i spędzić tam przynajmniej jeden dzień. Także pamiętajcie, pierwszy, drugi, drugi, trzeci lipca, a właściwie pierwszy, trzeci lipca grzejcie do, ciela, do Czeladzi, do sklepu kolba kropka p l, bo tam też będzie się działo. Wszedłem sobie nad pole żyta i tam gdzieś pod lasem ofuknął mnie dzik.
Niestety, ale jest wysokie to zboże i nie jestem w stanie go zobaczyć, ale słyszałem, że wszedł do lasu albo chodzi gdzieś tam na brzegu i pewnie ja też tam się w tamtą stronę przemieszczę. Chciałem iść tą ścieżką tutaj na styku rzepaku i żyta. I kiedy tutaj doszedłem, usłyszałem właśnie takie charakterystyczne fuknięcie. Uf, uf, takie łapał wiatr i poszedł gdzieś. Wydawało mi się, że jedna sztuka, aczkolwiek to może być locha z młodymi. I słyszę, jak tam gdzieś właśnie łażą sobie w tym lesie. A więc idę w tamtą stronę. No i koniec mojego dzisiejszego podchodu. Ciemna noc. Księżyca już nie ma. Więc kurczę, pora wracać. Niestety nic się nie udało upolować. Zrobiłem kawał drogi. Obszedłem naprawdę kilka pól, połaziłem po zbożu. No niestety nic nie udało się spotkać. O, aferka już na mnie czeka. Tutaj grzecznie. Usłyszała, że już praktycznie jestem przy samochodzie. Jo, przylazłeś, to teraz mnie wypuść. Ech, kawał drogi. Schodziłem się jak nie wiem. Naprawdę e, fantastyczny e, teren, fantastyczne e, miejsca, ale co trzeba powiedzieć, trawy wysokie, bardzo wysokie trawy, bardzo wysokie zboża uniemożliwiają skuteczne polowanie. W jednym miejscu były dziki, poszedłem z nimi, za nimi później tam do lasu, ale niestety e, gdzieś poszły w trzcinowiska. Po drodze jeszcze widziałem jakąś sarnę czy jelenia przemykającego pomiędzy drzewami. I to tyle. Ale naprawdę takie przejście się po łowisku daje niesamowitą siłę i kopa do tego, żeby teraz sobie odpocząć, a jutro wrócić do normalnej pracy. No cóż, no tak to wszystko wygląda. Wy też zapewne nie za każdym razem, kiedy wybieracie się do łowiska, trafiacie na zwierzynę, nie za każdym razem udaje się coś upolować. Statystyki mówią, że raz praktycznie na dziesięć wyjść te wyjście jest skuteczne. Jak ktoś mi mówi, że robi to częściej i za każdym razem, kiedy wyjdzie, to ma bardzo duże szczęście.
albo po prostu poluje w niesamowitym terenie, którego ja mu zazdroszczę. Oczywiście mam taki obwód na Lipianach, gdzie praktycznie co wyjście widzę dużo zwierzyny, ale też nie co wyjście jestem w stanie coś tam upolować. Zawsze zimna głowa, na spokojnie, trzeba obejrzeć, trzeba się zastanowić, ocenić, jak to wszystko wygląda i dopiero wtedy podjąć decyzję o strzale. No właśnie, na dzisiaj to tyle, tyle z mojego polowania. Pamiętajcie, że przed nami dwie fajne imprezy. Jedna to właśnie Extreme Weekend już w przyszłym tygodniu i w przyszłym tygodniu również zapraszam Was do Czeladzi, do sklepu kolba kropka p l na osiemnaste urodziny, na osiemnastkę. To będzie naprawdę fajna impreza, fantastyczny weekend i warto tam się pojawić. Więcej informacji szukajcie na stronach kolba kropka p l, na Facebooku, oglądajcie TikToka kolbowego, bo on jest naprawdę niesamowity. No i zaglądajcie też na nasze strony Darz Bór T V, moją Przemek Malec, a także Extreme Weekend, bo tam będziemy pokazywać Wam, jak wygląda nasz event. Do zobaczenia, trzymajcie się, widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór.